Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym filmie, pierwszym szyciowym w tym roku. Dzisiaj postanowiłam uszyć płaszcz i słuchajcie, historia tego płaszcza jest, właściwie są już dwa, taka, że napisałam do Agi z The Costiumer, że słuchaj, wymarzył mi się taki taki płaszcz, wysłałam jej zdjęcie mniej więcej tego, który mi się podobał, ja mówię, stwórzmy jakiś fajny wykrój, no i właśnie oto taki wykrój powstał. Aga mi przesłała wykrój, ja mówię, no to muszę uszyć płaszcz, no i siadłam, uszyłam ten w grochy, ale później mówię, dobra, trzeba jeszcze nagrać film, żeby Wam pokazać, no i powstał drugi. Chabrowy, kobaltowy, ja wolę określenie chabrowy, ale to chyba jest kobalt bardziej. Tak czy siak, zobaczcie sami, jak się szyło. Nie obeszło się bez ran. Chyba z 7 godzin to nagrywaliśmy, ten filmik, więc no zobaczcie, warto, warto. No i na końcu czeka na Was jeszcze niespodzianka w postaci konkursu, także co, oglądamy. Pierwszy etap, jaki mam już za sobą, to wycięcie wszystkich elementów wykroju, zarówno z tkaniny zasadniczej, jak i z podszewki. Teraz złożyłam sobie moją wełnę na pół i przyłożyłam do niej wszystkie części, które potrzebuję wyciąć, czyli przód połączony z tyłem, rękaw, kołnierz, karczek i obłożenie. Jeśli chodzi o przód połączony z tyłem, możecie wyciąć go w dwóch różnych częściach i złączyć później tył na linii środka tyłu, co spowoduje, że będziecie miały po prostu szew na środku pleców, albo zrobić tak jak ja, czyli wyciąć ten przód z tyłem tak, aby tył był na złożeniu tkaniny. Dzięki temu nie będziemy miały dodatkowego szwa właśnie z tyłu na plecach. Ja teraz wytnę sobie te wszystkie elementy. Pamiętajcie tylko, że tutaj mam część przodu z tyłem lewą, a drugą część muszę wyciąć jeszcze prawą, więc czym to poznać, różni się ona miejscem też zaszewki, jeśli chodzi o podkrój pachy. No i tutaj fajne jest to w tym wykroju z The Costiumer, że wszystkie te elementy możecie sobie zaprasować do tkaniny. Dzięki temu nie musicie po prostu przyczepiać milionami szpilek. Macie pewność, że przy wycinaniu nic się nie przesunie, co jest dość ważne, żeby później wszystko pasowało. I później taki wykrój odklejacie od materiału i on jest dalej gotowy do użytku. Więc to mi się mega podoba, to jest naprawdę bardzo fajna rzecz. Pamiętajcie też, żeby zaznaczyć sobie wszystkie Nacięcia, wszystkie odcinki, które powinny być ze sobą spasowane. Na przykład w tyle są zaszewki, ale to też zaraz, jeśli chodzi o później przyszycie karczka, to Wam zaraz pokażę. No i co, ja wycinam najpierw elementy z wełny mojej niebieskiej pięknej, później wszystkie części z podszewki. Jedyna modyfikacja wprowadzona przeze mnie dzisiaj to skrócony troszeczkę rękaw, bo pierwsza wersja w grochy, którą szyłam, ten rękaw był dość długi, ale go podwinęłam, więc to też można sobie zmodyfikować już później, natomiast w niebieskim uznam, że od razu zrobię ten rękaw krótszy. Więc jak skracacie rękaw w tkaninie zasadniczej, pamiętajcie też, żeby skrócić go w podszewce. No, to chyba <laughs> jeśli chodzi o pierwszy etap tyle. Ja biorę się za wycinanie. Wszystkie elementy mam już wycięte. Teraz wycinam sobie flizelinę, którą podkleję obłożenie i możecie podkleić jedną część kołnierza. Jeżeli chcecie, żeby kołnierz był taki leżący i taki mięciutki, żeby tak nie sterczał, to nie podklejamy kołnierza, a jeżeli chcecie, to jedną część podklejamy. I co, ja wycinam teraz sobie klejonkę, zaprasuję to, no i czas wszystko teraz ze sobą podszywać, połączyć i tylko trochę i będzie gotowe. No to bierzemy się za szycie. I teraz tak, pierwsze co zrobię to zszyję sobie rękawy. Dołu nie musicie obrzucać, bo do dołu będziemy przyszywać podszewkę, czyli tak, zszywam jeden rękaw, zszywam drugi rękaw, zszywam też rękawy, które gdzieś tu były, o są. Rękawy z podszewki, jak widzicie, są krótsze, czyli sobie po prostu te wszystkie elementy muszę poszywać ładnie. Jeden, czyli cztery rękawki i na razie rękawy sobie odkładam na bok. Drugi i jeszcze ten. Ok, wszystkie cztery. Zszywam sobie teraz też kołnierz dookoła, zostawiając tę część, którą będę później mocować do płaszcza. I kolejna rzecz jeszcze, którą sobie następnie zrobię, to biorę mój płaszcz. Gdzieś tu jest nasz karczek i tu mamy zrobione nacięcia. I teraz według wykroju mamy zrobić coś takiego. Pach.
I to sobie spinamy. I drugi, tu jesteś. I do tej części będzie przyszywany karczek, który gdzieś tu jest. Jest tu. I tu będziemy boncować karczki. Dwa. Ale to za chwilę. Najpierw zróbmy te wszystkie elementy, które właśnie pokazałam. Wszystkie elementy, o których przed chwilą wspominałam, są już gotowe. Teraz sobie zaprasuję kołnierz, więc na chwilę go odkładam na bok razem z rękawami. I teraz tak, robimy zaszewki w przodzie, w tkaninie zasadniczej i w podszewce. Czyli tutaj były nacięcia, tu mam zaznaczoną długość tej mojej zaszewki w tym miejscu i po prostu ją sobie łączymy, te dwa pęknięcia i zszywamy. Tutaj tak. I robię to 4 razy, tak? Czyli 2 razy w tym niebieskim materiale i 2 razy w mojej podszewce. Później będziemy łączyć karczek z tyłem w podszewce i w tkaninie zasadniczej. Teraz, kochani, biorę karczek, przykładam prawą stroną do prawej mojego tyłu i po prostu ze sobą zszywam. I to samo robię z drugim karczkiem, który przyszywam do podszewki. I później te dwa karczki razem ze sobą połączę, razem z ramionami i ze wszystkim, i z kołnierzem. Można to zrobić inaczej, ale to jest mój taki sposób bardzo prosty, nieskomplikowany. Myślę, że każdemu przypadnie do gustu właśnie na samym początku drogi. Zwłaszcza jeśli będziecie szyć płaszcz po raz pierwszy, to już na bank.
Kołnierz zaprasowany, czas go przymocować. I teraz robimy tak. Mocujemy jedną część kołnierza, tą spod spodu, do naszego płaszcza, tak żeby nam nacięcia tutaj się wszystkie ze sobą zgadzały. I dookoła cały musimy spiąć. Ja teraz sobie przeszyję tę część przypiętą kołnierza. Następnie zszywamy sobie od razu nasze obłożenie i kołnierz idzie sobie tu do środka, a to obłożenie zamykamy i łączymy razem tutaj z kołnierzem. Normalnie, gdybyście nie robiły z podszewką takiego kołnierza, pamiętamy też o nacięciach tutaj na tym łuku, żeby nam się kołnierz dobrze wywinął i ładnie wyglądał. Tutaj mamy dwa nacięcia. I teraz tak, normalnie, o tu lepiej widać, później do tego doszywamy jeszcze odszycie, czyli jak już zamkniemy nasz kołnierz do środka, zaraz Wam pokażę na płaszczu tym w grochy, który szyłam bez podszewki, to tutaj, o, to się chowa wszystko i tutaj do tego idzie nam odszycie, które zamyka całość. Jeżeli robicie podszewkę, no to tutaj nic już nie musicie kombinować, bo to wszystko zamknie nam podszewka. Podszewka jest razem już z karczkiem i tutaj czeka sobie gotowa, więc tak naprawdę to wszystko będzie ładnie w ten sposób zamknięte z podszewką. I tu, tak.
Następny krok to przyczepiamy karczek teraz do naszej drugiej części kołnierza. Przyszywamy, łącząc od razu z resztą góry i następnie dzięki temu, zaraz Wam pokażę, tu będę miała przypięte. Jak odwrócimy sobie teraz karczek na drugą stronę, o, tu będzie sobie ładnie zamknięty, mamy od razu fajnie w środeczku, czyściutko wszystko zamknięte i ładnie. I teraz tak, ja to sobie tutaj zszyję wszystko. Następnie wszyję rękawy niebieskie, czyli z mojej z wełenki. I później będziemy łączyć rękawy z podszewki z rękawami tymi tutaj. I zamykać to wszystko tak o, tak o, tak o, tak o, jak kura. A później łączymy, jak już będziemy, te rękawy będą wszyte, to kolejny krok to będzie o w ten sposób właściwie przyszycie naszego, tak Wam muszę pokazać jeszcze na lewej, gdzie jesteś, o. I to się połączy wtedy tu, dookoła i tam w dół, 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 do samego końca. I jak to zrobimy, to zostanie nam tylko podwinięcie dołu, trrt, czyli to już będzie sam pikuś. To robimy. Czas na rękawy, właściwie na podszewkę, rękawy z podszewki. I tak, bierzemy nasz rękaw z płaszczyka. Teraz przykładamy prawą stroną do prawej rękaw z podszewki.
I musimy go teraz przewrócić tak, żeby objąć cały rękaw. Tak. Teraz dookoła cały muszę pospinać i przeszyć. Tak na około 3 cm. Albo na tyle, ile macie na wykroju właśnie zaznaczone. I jak to zrobię, to odwracam rękaw do środka. Zaraz wam pokażę, jak zepnę całość. On się będzie ładniej układał zaraz, jak będzie zszyty. I chowamy o, do środeczka podszewkę. A tu podszewka będzie połączona z podszewką. Gdzie ta podszewka? O, z podszewką tak dookoła. Jeszcze trochę roboty. Został nam już ostatni etap, czyli dół. No i co? Ja teraz odwracam wszystko z powrotem na lewą stronę. Tak, żeby spotkać sobie o, do środka. I teraz będę zszywać całość, zostawiając sobie mały otworek, przez, znaczy no mały, no tak z 10 cm, przez który później wywrócę całość i przeszyję już wtedy kryto. Taki otwór można też zrobić na przykład w szwie bocznym, jeżeli mamy na przykład płaszcz albo podszewkę ze szwem bocznym. My tutaj nie mamy bocznych szwów ani w podszewce, ani w płaszczu, ani nie mamy też z tyłu, więc jest taki bezszwowy <laughs> ten płaszczyk. Dobra, więc ja sobie to teraz przeszyję. No i będzie ready.
Kochani, płaszcze są już uszyte, właściwie ten chabrowy, kobaltowy, czy jak kto woli, groszkowy szyłam kilka dni wcześniej. No muszę przyznać, że przy opcji płaszcza z podszewką czas jego robienia wydłuża się, wydłuża bardzo, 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 dlatego ja nie przepadam za płaszczami z podszewkami, bo zawsze jest mnóstwo komplikacji. I dzisiaj też nie obyło się bez pomyłek i słuchajcie, wszyłam rękaw nie tak jak trzeba i musiałam go spruć. I jak go prułam, tak, oczywiście, no słuchajcie, każdemu się zawsze może zdarzyć coś nie tak. Mi się często zdarza coś nie tak i potem muszę to naprawiać, zwłaszcza jak szybko chcę coś uszyć. A dzisiaj już szyliśmy chyba z 6 czy 7 godzin, już chciałam tak, wiecie, przyspieszyć trochę, no i popełniłam błąd. Ale to i tak nic, bo w porównaniu z tym, co zrobiłam później, czyli jak prułam ten rękaw, za mocno pociągnęłam i sprułam, a raczej porwałam rękaw. I słuchajcie, gdzieś tu, właśnie nie wiem, gdzieś tu, o tu, z tyłu na rękawie mam zaszewkę. Mówię, a do Krzyśka, a dobra, nic się nie dzieje, zrobię naszywkę, nałożę. Znaczy nakleję sobie naszywkę, tylko nie pomyślałam, że to jest tył rękawa. Także mam taki, wiecie, z moim tym elemencikiem. Ale na koniec mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja nie wiem, który z płaszczy lubię bardziej. Ten jest taki groszkowy, ten jest fajny, ale też jest groszkowy, bo w środku ma groszki, więc właściwie no grochy, grochy, grochy. Ale jeżeli macie ochotę na taki wykrój, to mamy dla Was konkurs, słuchajcie. Razem z firmą The Costiumer mam dla Was konkurs. Do wygrania są jakby trzy nagrody. I tak, pierwsza osoba, która wygra, czyli jakby pierwsze miejsce, wygrywa wybrany wykrój ze strony The Costiumer i od razu odszytą rzecz. Czyli jeżeli na przykład, nie wiem, wybierzecie sobie taki sam płaszczyk, wykrój na płaszcz jak mam ja, to na Wasze wymiary zostanie on też uszyty, czyli dostaniecie i wykrój, i od razu uszyty płaszcz. Druga osoba dostanie wykrój, też wybrany przez siebie, i materiał, żeby sobie uszyć daną rzecz, a trzecia osoba będzie mogła sobie wybrać trzy różne wykroje ze strony The Costiumer. Także co trzeba zrobić, żeby zgarnąć te super nagrody?
Fajnie, jeżeli właśnie, po pierwsze musicie pod grafiką konkursową na Facebooku The Costiumer, ja Wam linki wszystkie w opisie wrzucam, napisać, jaki byście chcieli uszyć sobie płaszcz i dlaczego. Najlepiej możecie wrzucać też gotowe zdjęcia, jak gdzieś w sieci znajdziecie, to możecie gotowe zdjęcia, możecie opisy, ale uzasadniajcie, dlaczego właśnie akurat taki model. I co? Trzeba lubić fanpage The Costiumer. Fajnie, jak będziecie też lubić mój, ale zakładam, że lubicie. Więc na Facebooku i właśnie pod postem konkursowym z grafiką tam wrzucacie swoje odpowiedzi. Macie na to 2 tygodnie od dzisiaj, od momentu publikacji filmu. I później The Costiumer wybierze 3 osoby, które zgarną fajne nagrody. Jeżeli będziecie chcieli udostępnić grafikę konkursową, podzielić się konkursem z innymi, to też zachęcamy. No i co? Ja się będę cieszyć nowymi płaszczami. Z Wami się już żegnam. Mam nadzieję, że mój dzisiejszy tutorial szyciowy Wam się podobał. Powtórzę na sam koniec, że jakby to jest, to jak szyłam te płaszcze, to jest moja inwencja, w sensie mi się tak wygodnie szyje, tak lepiej mi się szyje. I tak Wam pokazuję. Jeżeli Wy macie inne opcje, inaczej szyjecie, to oczywiście piszcie w komentarzach, chętnie podzielcie się z nami, chętnie poczytamy. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!